Witam, witam serdecznie moje drogie, kochane wodniczki i wodniki na czytaniu Idzie Maj. Kochani, yy, przechodzimy zaraz do czytania. Ja jeszcze raz Wam życzę, ponieważ ten filmik wystawię jeszcze dzisiaj, czyli w lany poniedziałek, to jeszcze raz Wam życzę, żeby te święta, mam nadzieję, że były te święta dla Was cudowne, spokojne, pełne radości, miłości, spotkania ze znajomymi, z rodziną, z bliskimi i życzę, żebyście w ten sposób też traktowali każdy jeden dzień, który będzie następował po tych świętach. Ja Wam dziękuję za Waszą obecność, za Wasze wspieranie mnie, za Wasze komentarze, które są cudowne, za łapki, subskrypcje, udostępniania. Dziękuję za postawienie mi kawy w tym portalu Buy Coffee. Link jest w opisie filmu. Za to bardzo wielkie dziękuję i serducho dla tych osób, które to zrobiły. No i cóż, kochani, przechodzimy do, do czytania. Dla osób, które mm, nie wiedzą, bo może nie oglądały poprzednich filmików, kilka filmików niżej bądź w playliście pod nazwą Rytuały znajdziecie rytuał na te właśnie dwie niteczki, na czerwoną i na zieloną. Jeszcze mam dwie dla Was przygotowane, muszę kiedyś je wystawić, więc zerkajcie sobie. Nie wiem, czy w to wierzycie, czy nie wierzycie, czy to jest już kwestia Waszego podejścia. Natomiast jeżeli wiecie, że to ma jakieś znaczenie, tak jak wiele innych symbolik, no to zapraszam, bo ja sama, jak widzicie, to co mówię, to też tutaj robię na sobie. Kochani, dobra, przechodzimy do czytania. Robimy najpierw sprawy uczuciowe, osobiste. Tak to też nazywam, osobiste, uczuciowe, ponieważ nie każdy myśli o uczuciach, nie każdy chce mieć partnera, partnerkę, nie każdy chce o tym słuchać. Są osoby, które są samodzielne, nie samotne, tylko samodzielne w moim odczuciu. To znaczy, że nie jestem samotna czy samotny, bo nie mam partnerki, nie mogę znaleźć, spotkać. Takie osoby też pewnie są, ale są osoby, które nie chcą bądź nie potrzebują mieć partnera, partnerki. To są osoby niesamotne, tylko po prostu samodzielne. W związku z tym to będziemy nazywać właśnie uczucia i sprawy osobiste. I od tego, kochani, zaczynamy. Poproszę o przekaz dla wszystkich osób spod znaku słonecznego wodnika, ale też osoby, które mają ten znak w swoim horoskopie, czyli w księżycu i w ascendencie. Co powinnam przekazać osobom w sprawach uczuciowych i osobistych na maj? Osobom, które mają wodnika w swoim horoskopie.
Co powinnam przekazać wodnikom na maj? Proszę, pokażcie mi karty. Ok, kochani. Wasza energia, ale też taka energia wasza i jednocześnie też taka mm, ogólna, czyli będzie wpływała na Was i na Wasze działania. O, to będzie chyba dobre określenie. Co odchodzi, co będzie ważne w tym miesiącu maju, kochani? Na co trzeba by było uważać, co Wam się może udać w maju i wskazóweczka, tak zwana rada, ok? Tylko ja będę chciała nazywać to wskazóweczką. Ym. Dobra, moi drodzy, przechodzimy do czytania. Paź mieczy. Paź mieczy. W tej talii bardzo fajnie pokazany jest paź mieczy jako energia główna, bo to jest tutaj oczywiście książka pełna, pełna ciekaw, ciekawych rzeczy, to jest właśnie wiedza, to jest poszerzanie tej wiedzy, no ale jesteśmy w uczuciach, no właśnie i teraz jak tutaj to wszystko sobie przełożyć na uczucia? Moi drodzy, to wygląda w ten sposób, że wiele się musicie od siebie uczyć i myślę, że powinniście zacząć obserwować jak, jak i siebie, tak i swojego partnera czy partnerkę. Jeśli nie macie partnera czy partnerki, tak jak wspomniałam wcześniej, to po prostu przyglądajcie się sobie i pomyślcie, czego wy tak naprawdę chcecie od życia. To jest jedna rzecz. Druga to jest taka informacja, że możecie mieć skłonności do takiego skupiania się właśnie na sobie, co jest i dobre, i nie. Dobre, ponieważ zawsze powinniśmy się na sobie skupiać. I słuchajcie, mówi się tak mm, bardzo często też w psychologii, ta psychologia taka sucha, bez tej duchowości, bez tej właśnie naszej głębo- głębi, jest taka bardzo, mm, bardzo taka uproszczona w moim odczuciu oczywiście, bo to jedno z drugim połączyć to jest dopiero petarda. Natomiast ym, y, uważam jedną rzecz, że i to gdzieś, też gdzieś w, w, zasłyszałam, zaczytałam, y, wiecie, no nie jestem w stanie zawsze cytować każdego artykułu czy książki, ale zgadzam się z tym w stu procentach, że kobieta powinna, i akurat powiem to przy waszym znaku, bo tak mnie to tutaj natchnęło, kobieta powinna kochać siebie bardziej niż mężczyznę. Natomiast mężczyzna powinien bardziej kochać kobietę niż siebie samego. Wiecie, czy tak jest u Was? Napiszcie, czy tak jest w Waszym związku, jeżeli jesteście w związkach. Napiszcie, czy tak uważacie, jeżeli nie jesteście w związkach, a dopiero poszukujecie. Albo czy właśnie uznajecie, że chcecie się bardziej kochać niż mężczyznę i dlatego wolicie zostać samotni, w cudzysłowie samotni, czyli samodzielni. To jest też energia, kochani, żeby Wam tutaj nie przedłużać, żebyście mi nie zaczęli ziewać. To jest też energia, kochani, takiego patrzenia się trochę na siebie, jak wspomniałam, ale też w moim odczuciu takiej nerwowości, takiego właśnie nie wchodź mi tutaj z butami, nie przeszkadzaj mi, ja mam tutaj jakąś opcję, ja mam tutaj jakieś zadanie. I trochę takie oddalanie od siebie osoby, przez to się mogą robić konflikty, sytuacje jakieś takie trudne. No i w paziu też są bardzo często jakieś plotki, dyskusje. Nie uczestniczcie w tego, ani w tym, ani się nie, nie, kochani, nie wkręcajcie w to. Yy, więc ani nie uczestniczcie, ani nie wkręcajcie się, ani nie słuchajcie tego, dlatego że to może Wam mocno, mocno zaszkodzić, jeśli chodzi o tą energię. Natomiast Wszystko pozyskując wiedzę, czy na swój temat, czy jakąkolwiek inny temat, jeżeli chcecie, potrzebujecie jakiegoś czasu czasami dla siebie, nie zapominając o osobach wokół Was, różnych osób wokół Was, jest to dobre, bo zawsze się powinniśmy rozwijać do każdego, nie do każdego, tylko każdego dnia, kochani, do końca swojego życia. Kochani, co odchodzi już w takim razie? Czwórka pentakli. No dużo osób tutaj się właśnie przestaje trzymać starych schematów, starych takich y, sytuacji, relacji, związków. Mm, ja nie mówię, że się nagle tu będziecie rozwodzić, ale tutaj, kochani, co będzie ważne, to jest właśnie ósemka kielichów, czyli właśnie jakieś odejście. Więc wiele wodników może właśnie postawić na siebie. Ten maj będzie takim progresem trochę w tych takim podejmowaniu być może decyzji, dlatego że na co będzie, jakieś ostrzeżenie, karta pustelnika, więc w maju jeszcze nie podejmuj tej decyzji, jeszcze przemyśl to, jeszcze skup się, jeszcze poczytaj, pomyśl o sobie, przeczytaj też siebie, bo to już nie chodzi o książki czy filmy tego typu, które tutaj oglądacie, bo może Wam się w głowach namieszać, ale słuchajcie, tam gdzie będą jakieś bodźce, informacje, które Wam pozwolą zajrzeć i nauczyć się i poczytać samych siebie, czego Wy tak naprawdę wodniki chcecie, czy wodniczki, tak? Więc tutaj odchodzi właśnie to takie trzymanie się ze względów finansowych, jakichś tam materialnych, jakichś rodzinnych, jakichś takim y, mentalnych, uczuciowych. To wszystko tutaj myślę, że będziecie w stanie zostawić. Nie będziecie już przy tym tak mocno spięci i może będziecie chcieli wyruszyć po coś nowego, po coś swojego. Ja nie mówię, że wszyscy się tu będą rozwodzić nagle i rozchodzić, ale może to być też progres dla relacji, które stwierdzą, że okej, w tym związku byłam ciągle dla tego związku, a teraz chcę być w tym związku dla siebie i być w związku. I to jest ogromna różnica, być dla siebie i mieć związek i być w związku, niż tylko żyć dla związku. Więc myślę, że zauważycie te różnice i zaczniecie trochę po prostu zmieniać i to odejście wtedy jest pokazane, że to jest odejście Was w formie takiej duchowej, mentalnej, że Wy już teraz nie jesteście na jakimś etacie dwadzieścia cztery na dobę. Dla osób, które nie są w relacjach, to jest też porzucenie jakichś schematów. Ten maj będzie taki dla Was, no w maju jak w gaju, mi się wydaje, że też ten nadmiar tego słońca gdzieś będzie przywiewał ym, wokół Was jakieś takie ym, słodkie zapachy, ym, chęci miłości, właśnie podróży, różnych takich romantycznych aspektów, albo po prostu chęci jakiegoś właśnie jakiejś zmiany, jakiegoś, jakiegoś spontanu, czegoś zmienienia w swoim życiu i żeby się na to yy, jakby rzucić, no to trzeba najpierw się uwolnić od tych starych warstw i przekonań. Yy, od tego, że a nie, no nie wypada, no co ty, no przecież Halina, ty masz pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, no co ty, no kobito, ty to tylko selaczki, kup druty, jedź, tak? I tak dalej. Ja sama mam czterdzieści siedem, ro-, na drutach to robię już od dzieciństwa. Co prawda nie jest to jakieś szaleństwo, czapka, szalik, jakieś opaski, nie tworzę jakichś kapcioszków ani innych takich rzeczy i robię to średnio raz w roku. No w tamtym roku chyba nie, nie usiadłam do tego, dwa lata temu zrobiłam chyba z sześć czy siedem opasek.
I to nie jest, to nie jest jakiś, nie wiem, syndrom y, emerytki, że trzeba siadać z drutami. Ja to tak powiedziałam specjalnie właśnie z taką przekorą, tak? Kochani, można robić to w wieku dwudziestu lat, czterdziestu, sześćdziesięciu, osiemdziesięciu i tak samo w tym samym wieku można też jeszcze liczyć na, na szaleństwo, na, na, na coś, co chcecie. Na podróże, na miłość, na odkrywanie siebie, na spędzanie czasu z sobą, z bliskimi. Co tylko chcecie. Zdejmijcie te stare przekonania. I tak samo w związkach, tak? Miejcie czas dla siebie i to nie jest bunt teraz dla was, absolutnie, bo jestem od tego daleko. Nie wolno wam, nie wolno mi ani nikomu innemu ingerować w wasze życie osobiste, ale uważam, że ważne jest, żeby wam powiedzieć, że macie też prawo do życia, bo po to tutaj jesteśmy wszyscy, co nie oznacza zerwanie relacji w związku, tylko zmianie tego, jaką wy tą rolę w tym związku macie i czy jesteście w tej roli szczęśliwi. Bo jeśli tak, no to tutaj nie ma do was jakiegoś przekazu większego, tak? No bo co macie odpuścić, jeżeli wam odpowiada, prawda? No to co, będziecie się po cichu gdzieś tam książkę czytać, bo inaczej no, tego nie widzę, no to, to wtedy to nie jest czytanie dla was. I też macie do tego prawo, kochani. Tylko tu jest informacja dla tych osób, które muszą się od czegoś oderwać, odczepić i ruszyć do przodu. Yy, Co, co jest ostrzeżeniem? Tak jak powiedziałam, karta pustelnika. Nie możesz podejmować żadnej decyzji. Jeżeli jesteście w związkach, nie podejmuj decyzji o jakimś rozstaniu, separacji, jakimś takich tutaj drastycznych kłótniach, bo możesz powiedzieć trzy słowa za dużo, dlatego że ten maj nie będzie ci służył temu. Ten maj ma służyć ci temu, żebyś się dowiedział, dowiedziała, czy rzeczywiście chcesz tego, o czym tutaj jest mowa i o czym ty myślisz prawdopodobnie, tak? Pustelnik to jest sięgnięcie głęboko do siebie, do szukania wiedzy, odpowiedzi, dlaczego tak się dzieje, zrozumienia wielu rzeczy, wielu schematów postępowania, działania, ale też zrozumienia tego drugiego człowieka, którego masz naprzeciwko sobie i być może o niego ci tutaj chodzi. Jeżeli jesteś z kolei samotna, czy tam samodzielna, no to samotna mówię w sensie takim, że może szukasz właśnie partnera, bo wtedy się czujesz samotna, ale też możesz być samodzielną i nie szukać. To jest to też czas nadal na to, żeby się, żeby pomyśleć, czy rzeczywiście to jest tak, że tej miłości to trzeba szukać i czy to jest rzeczywiście tak, że ja muszę na coś, czegoś oczekiwać. Może po prostu spędźcie ten czas, ten maj na takim poszerzaniu swoich własnych horyzontów, takim wzbogaceniu się w wiedzę, w poczucie pewności siebie, w takie, w takie ruszenie w coś nowego i odkrywania coraz bardziej czegoś nowego. A to, co ma przyjść, to przyjdzie. Po prostu w odpowiednim momencie, kiedy już będziesz wiedzieć, że jesteś na to gotowy czy gotowa. Co się może Wam udać, kochani? Siódemka mieczy.
No i teraz tak, może Wam się udać podstępnie coś pokombinować. Może Wam się udać też, kochani, odkryć jakieś kłamstwo, szemrajstwo, jakieś kombinowanie za Waszymi plecami w Waszym najbliższym otoczeniu, czyli właśnie mąż, żona, bądź tam jacyś bliscy Wasi, ym, którzy nie do końca mogą być szczerzy, tak, wobec Was. Więc może Wam się udać po prostu to odkryć, po prostu, bo czasami tak jest, że my przykładamy uczucia albo relacje, y, myśląc, że wszyscy to, co słyszymy, to, co ktoś mówi do nas, to jest zawsze w stu procentach prawdą. A czasami te słowa są powiedziane, żeby nie zranić. I równie dobrze może to Wy to robicie, nie, nie tylko Wam to robią. I tutaj jest takie pokazane, że właśnie ten maj może być takim właśnie decydentem pod kątem tego, czy jak to będzie dalej wyglądało, bo albo Wy się zdecydujecie właśnie coś tutaj wyjawić, albo wy odkryjecie coś, tak? Jakieś takie nie do końca szczere, nie tyle intencje tak bardzo, co po prostu szczere zachowania, nieszczere zachowania, słowa, że tam tak naprawdę jakby podpiął go do wykrywacza kłamstw, to by było nie, nie chce mi się, nie, no nie tyle, że cię nie kocham, tylko po prostu brakuje mi tego czegoś tam i tak dalej. A nazywane jest to zupełnie inaczej w ciągu dnia, więc tutaj mogą być takie rzeczy odkryte. Siódemka mieczy, kochani, to jest też informacja, że działacie sami. Może Wam się udać coś zrealizować samemu, bez pomocy partnera czy partnerki, przyjaciela czy przyjaciółki, czy kogokolwiek innego. Czyli właśnie ta samodzielność, o której wcześniej mówiłam, wkradnie się też do relacji, do związków, bo będziecie chcieli trochę się właśnie usamodzielnić. I w siódemce mieczy jest właśnie to fascynujące, bo w siódemce mieczy my zawsze mówimy zdrada, oszustwo, kradzież, kombinowanie, ale zawsze ta karta wzbudzała kontrowersje wielu tarocistów, dlatego że na karcie do końca nie wiadomo, czy ten ktoś ucieka, bo coś ukradł, czy ten ktoś ratuje coś, uciekając, żeby nie wszystko było gdzieś z tyłu zniszczone albo coś zostało przepaszczone. Więc czasami może tak być, że wy w odpowiednim momencie się wycofacie z jakiegoś konfliktu, z jakiejś kłótni, z jakiejś awantury po to, żeby uniknąć czegoś, więc przejmiecie inicjatywę i to się może Wam udać w Waszych relacjach. Kochani, wskazówka dla nas na, na, dla, dla Was na sam koniec, dziesiątka kielichów. No to czyli zobaczcie, sielanka, rodzina. Jeśli jesteście w związkach, to tak jak powiedziałam, skupcie się, są teraz święta jeszcze, no już się kończą dla Was, więc skupcie się na tych relacjach, na tej rodzinie, na tych najbliższych osobach. Pomyślcie o tych najbliższych osobach wtedy, kiedy właśnie w maju będziecie to wszystko analizować, co tutaj powiedziałam. Jakkolwiek by nie było trudno, jakkolwiek by nie było źle, mm, trzeba coś zmienić, tylko zastanówcie się, dlatego że jak już podejmiecie decyzję, to tylko raz. I nie wracajcie już potem do tego, bo to jest coś, co było wtedy i koniec, tak? Dla osób, które są samotne, czy, czy też samodzielne, to po prostu jest to czas z bliskimi osobami i może rzeczywiście się okazać, że w maju trochę będzie tęsknoty za czymś, albo za kimś, albo za jakimś czasem.
Takim z bliskimi osobami. Może jesteście w rozjazdach, może też tęsknicie, może powroty do swoich miejsc, bo teraz święta bardzo zbliżyły wiele osób, więc może jesteście akurat w tej grupie, która podróżuje, odwiedza rodzinę z daleka, przylatuje, przyjeżdża i to będzie tak wybrzmiewało, ale w uczuciach macie bardzo fajny progres, kochani, czas na Was, wszystko się tutaj na pewno poukłada, ale na pewno trzeba te stare zasady, kochani, zburzyć, bo to, co do tej pory działało, to już nie działa. Ono dział-, to działało, tylko nie na takich zasadach, jak powinno. Kochani, sprawy zawodowe teraz. Sprawy zawodowo-finansowe na nadchodzący maj dla wodnika, dla znaku wodnika, dla osób, które mają wodnika w swoim horoskopie. Poproszę o przekaz na nadchodzący maj w sprawach zawodowo-finansowych dla osób spod znaku wodnika bądź osób, które mają wodnika w swoim horoskopie, w księżycu czy w ascendencie. Energia główna i też wasze działanie pod wpływem tej energii. Co odchodzi, co będzie ważne. Ostrzeżenie. Co się może udać. Super. I rada wskazówka. Kochani, w sprawach zawodowych macie bardzo fajnie. Energia główna, taka wasza, ale też to, to jak gdyby z zewnątrz wpływająca na was i wasze działania, to jest dwójka denarów. Dwójka denarów, więc to jest taki czas przygotowywań, być może wcześniejszych, bo tutaj już w maju będziecie prawdopodobnie dwie sroki za ogon łapać, więc prawdopodobnie może macie dwa różne źródła utrzymania. Może w końcu będziecie mieli drugie źródło utrzymania. Może zaczniecie jedną nogą być w starej pracy, ale drugą już będziecie coś tutaj sobie kombinować, czy w innej pracy, czy otwierać coś swojego, czy, czy skupiać się na swojej pasji, która też równie dobrze może być kiedyś waszym źródłem utrzymania i tak dalej, i tak dalej. Jest to ym, dosyć ciężki czas, dlatego że ważne jest tutaj, żebyście się nie przepracowali. Zobaczcie, dziesiątka buław i dwójka denarów to jest takie ym, gromadzenie, chęć do robienia, zarobienia, y, ale też być może dla wielu osób nauczenia się czegoś, znalezienia jakichś odpowiedzi, gdzie co chcecie robić albo co możecie zrobić, żeby mieć lepszą sytuację finansową, ale możecie przesadzić. Więc tutaj jednocześnie mówię, bądźcie ostrożni, bo dziesiątka buław mówi o takim przeciążeniu, takim pójściu w ślepo i w pewnym momencie już nie będziecie wiedzieli, czy to, czy to, tak naprawdę za chwilę nic nie będziecie robić, tak? Bo po prostu się wypalicie albo padniecie. To, co już odchodzi na pewno, to są te takie dobre mm, wróżki, które gdzieś tam przynosiły Wam być może w poprzednich miesiącach dobre wieści, dobre pomysły, dobre możliwości, propozycje, więc na razie, jeżeli z czegoś nie skorzystaliście, bo żeście to ominęli, nie zauważyli, nie usłyszeli, nie potknęliście się o to, no to w tym miesiącu tego nie będzie na pewno. Za to będzie oczywiście dużo pracy, dużo brania na siebie, być może dlatego, że przed urlopem jesteście, może dlatego, że chcecie właśnie dorobić. I tak też będzie, na pewno sobie, kochani, dorobicie, dlatego że mm, to jest bardzo ważne, moi drodzy, bo tu też jest coś nowego przed Wami. Karta bramy As denarów jako to, co się może udać, to jest właśnie wasze plany, czyli ta właśnie zmiana pracy. Czy ona już nastąpi w maju? Może nastąpić już w maju dla wielu wodników, ale może nastąpić też po prostu po maju, a ten maj jest takim przygotowaniem dla Was, kochani. Karta świata jako ostrzeżenie mówi mm, tylko dobrze zbadaj ym, sytuację, bo tak, karta świata to jest jednocześnie sprawy takie zawodowo-finansowe mm, mające wpływ na świat, bądź dotyczące wyjazdów poza granicę waszego miasta, kraju, bo świat to nie tylko chodzi o zagranicę poza Polskę, tylko w ogóle globalnie myślimy, może to być też coś związanego z internetem i też globalnie wtedy działamy, tak jak ja tutaj, tak, rozmawiam z Wami z Polski, a oglądam niewiele osób z innych, z innych krajów i nawet kontynentów, więc kochani, Karta świata jest też takim zakończeniem czegoś, więc tutaj jest pokazane jako ostrzeżenie, że powolutku rezygnuj z poprzednich sytuacji finansowych czy tam zawodowych. Powolutku, bo karta świata zwieńcza to. Tylko że mamy to ją w ostrzeżeniu i mamy maj, więc tak naprawdę nie, nie podejmujcie czasem tylko w maju takiego kroku, że okej, to ja w pracy już nie przyjdę jutro, bo już tutaj sobie działam. Więc to ma być właśnie działanie na takie dwa, tak, na takie dwa tory, ale nie, podejmu-, nie podejmowanie pochopnych decyzji. Ym, bo ta zmiana ogromna do Was idzie, no świat i y, karta, y, karta asa, przy czym świat jest jako ostrzeżenie, a to, co się może udać, to jest as, to jest właśnie uważaj tylko, bo wszystko się uda, jeśli będziesz, nie będziesz działać, przepraszam, nie będziesz działać zbyt pochopnie, tylko systemowo, małymi kroczkami, bo Królowa Pentakli, no to już jest w ogóle zwieńczenie jako wskazówka. Dojdziesz do tego momentu, na którym Ci zależy. Być może rzeczywiście prowadzisz jakiś biznes albo masz jakąś swoją pasję, którą chcesz rozwijać, dlatego że przy Królowej Denarów właśnie to jest ta pasja, właśnie to jest to spieniężanie swojej własnej pasji, hobby. To są zawsze jakieś pomysły, które można realizować mając dwadzieścia, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat. Nieraz się słyszy, ja sama tego wyszukuję i oglądam, jak ludzie mają po sześćdziesiąt parę lat i w końcu zdecydowali się, że zrobią ze swoich umiejętności pieniądze na dodatek, tak, na sam koniec. Przy czym oczywiście mają fajnie, bo jak są na emeryturze, to zawsze mają trochę lżej, jeśli chodzi o te wszystkie formy podatków i tych innych, to, to mają troszeczkę w ty, pod tym kątem lżej. No nie jestem w tym biegła aż na tyle, ale, ale jest to taki fajny czas i można się realizować, słuchajcie, w każdym wieku. Więc królowa tutaj wieńczy sukces, pieniądze, realizację swoich marzeń zawodowych, finansowych. Mówi też o inwestowaniu, o tym, że być może też będziecie inwestować, ale mówią te karty jednoznacznie.
Poczekaj, nie bierz wszystkiego naraz na siebie, małymi krokami rób to, co chcesz robić, bo w tym miesiącu może nie być wyciągania do ciebie ręki z pomocą, czyli możesz nie doświadczyć tego, że ktoś ci rękę poda w tym miesiącu, więc musisz wszystko być może ogarniać sam, więc jeśli masz to robić sam, czy masz to robić sama, to rób to małymi krokami, tak żebyś siebie nie wykończył, czy nie wykończyła, ale też po to, żeby zrobić sobie fundament pod to, co idzie. I pamiętajcie, największą cnotą w tych sprawach właśnie, czy zawodowych, czy też uczuciowych, w ogóle w każdych, jest cierpliwość i wiara w to, i wiedza jednocześnie, że jeśli czegoś bardzo pragniecie, potrzebujecie i chcecie, to do Was przyjdzie. A tym bardziej, jeśli się chcecie rozwijać, a nie leżeć na fotelu z pilotem. Więc życzę Wam tego, niech to się Wam rozwija. To jest tylko informacja, że Wy popychacie coś do przodu. Więc jeżeli nie macie takich zamiarów, jeżeli nic nie zmieniacie, no to nie jest to tutaj czytanie dla Was, oprócz chyba tego, że po prostu będą jakieś dodatkowe pieniądze, przyjdą jakieś pieniądze, na które czekaliście, które się być może zaanonsowały w poprzednim miesiącu, a teraz będą w końcu je odczujecie, może jakieś pożyczki, dotacje. To tak, to tak, to jest namacalne, to będziecie mogli to otrzymać, jakieś zwroty, jakieś coś, cokolwiek to będzie, przyjdą do was, do Was jakieś pieniądze i to dodatkowe. Natomiast cała reszta tego, co tu powiedziałam, wtedy Was nie dotyczy, kochani, no bo Wy nie chcecie nic zmieniać, a to są informacje dla kogoś, kto chce zmienić, bo chce coś dodać do swojego życia, żeby wyplątać się z jakiejś wcześniejszej realizacji swojej, swojej realizacji takiej zawodowej, która mu niekoniecznie służyła. Więc życzę Wam, żebyście realizowali się. Trzymam za Was kciuki. Nie rezygnujcie z siebie. Nigdy, przenigdy. Nie pozwólcie sobie, żeby ktokolwiek po, spowodował, że zrezygnujecie z siebie. Nie ma nikt prawa powiedzieć Wam, żebyście rezygnowali z siebie. Możecie pogodzić coś, spróbować to jakoś poukładać, ale nie rezygnujcie z siebie, bo to jest Wasze życie, kochani. I tu już nie chodzi o te pieniądze, ale o to, jeżeli Wy coś robicie z chęcią i chcecie to robić, to zawsze to zostanie przez górę, wszechświat odebrane tak, jak powinno być odebrane i nagrodzone tak, jak powinno być nagrodzone. I tym ostatnim zdaniem właśnie zakończę to czytanie, wysyłając Wam serducho. Jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję, kochani, za Wasze wsparcie, za Wasze komentarze, subskrypcje, za wszystko, za to, że po prostu jesteście. Jeśli chcecie tego filmiku z tymi niteczkami, jedźcie poniżej albo w playliście rytuały znajdźcie. No cóż, a ja Was zapraszam na kolejne filmiki, bo jesteśmy cały czas w kontakcie. Pozdrawiam Was cieplutko, trzymajcie się słońca, pa pa!